Od śmierci Piotra Woźniaka-Staraka minęło kilka miesięcy. Żona producenta, Agnieszka Woźniak-Starak, próbuje wrócić do normalnego życia. Przy okazji świąt Bożego Narodzenia, dziennikarka opublikowała swoje zdjęcie i zdradziła, o czym marzy. Agnieszka Woźniak-Starak w górach na święta. Aktywność Agnieszki Woźniak-Starak w mediach społecznościowych, co zrozumiałe, znacznie zmniejszyła się po śmierci jej męża, znanego producenta Piotra Woźniaka-Staraka. Od czasu do czasu była prowadząca między innymi Big Brothera publikuje jednak jakieś zdjęcie, będące pretekstem do przekazania ważnej dla niej informacji. Tak też się stało przy okazji świąt Bożego Narodzenia. Woźniak-Starak postanowiła złożyć świąteczne życzenia swoim obserwatorom. Zdradziła również, gdzie się znajduje oraz jakie jest jest marzenie. Pod zdjęciem od razu pojawiło się mnóstwo komentarzy. Każdy próbuje wesprzeć Agnieszkę Woźniak-Starak dobrym słowem. Swój ślad pozostawiły też osoby znane z show biznesu, między innymi Paulina Krupińska, Maja Sablewska, Małgorzata Rozenek-Majdan oraz Paulina Sykut-Jeżyna. Piotr Woźniak-Starak nie żyje, co się wydarzyło? W nocy z siedemnastego na osiemnastego sierpnia około godziny drugiej motorówka, którą płynął Piotr Woźniak-Starak i dwudziestosiedmioletnia kobieta, podczas zakrętu przewróciła się. Oboje znaleźli się w wodzie, jednak kobiecie udało się dopłynąć do brzegu. zero cztery Dryfującą łódkę zauważyli rybacy i zgłosili ten fakt policji. Około godziny, o godzinie cztery nad ranem, w niedzielę, redaktor, otrzymaliśmy zgłoszenie, że motorówka pływa po jeziorze i może zakłócać spoczynek żeglarzy. Po przybyciu na miejsce policjanci z ratownikami Mazurskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego stwierdzili, że na pokładzie dryfującej motorówki nie ma nikogo, powiedział młodszy A S P Rafał Jackowski z warmińsko-mazurskiej policji, którego cytuje onet kropka p l. Na miejsce przybyli policjanci oraz ratownicy Mazurskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. W trakcie poszukiwań, na brzegu znaleziono kobietę. Motorówka miała wyłączony silnik. Ciało producenta odnaleziono kilka dni później. Była w dobrym stanie. Pogrzeb Piotra Woźniaka-Starak odbył się trzydziestego sierpnia.